Sytuacja nie jest różowa, jeżeli tak mogę określić, w naszym województwie. Wskaźnik wypadków na 100 osób mamy ponad 15,5%. Ta sytuacja naprawdę nie napawa nas optymizmem, dlatego też między innymi podjęliśmy radykalne działania ukierunkowane w stosunku do kierujących, jak i do pieszych, bo mówię, tutaj piesi mają ogromną rolę i znaczenie w strukturze tych zdarzeń. Mogę powiedzieć śmiało, że co trzeci wypadek spowodowany jest właśnie przez pieszego. Dlatego też podejmujemy działania od dnia dzisiejszego do ostatniego dnia lutego. Będą właśnie ukierunkowane pod kątem relacji kierujący pieszy, pieszy kierujący.
Przechodzi pan poza przejściami wyznaczonymi?
Nie, rzadko.
Ale jednak.
Czasem się zdarza, ale jakoś nieszczególnie często.
Tak, przechodziłem na niewyznaczonych miejscach. Ale to zazwyczaj jest tak, że nic nie jedzie i wtedy się, prawda, nie pchają się tak między samochody.
Bierzemy konkretne przejścia dla pieszych, konkretne ulice, tam gdzie mamy największy problem z tą kategorią niechronionych uczestników ruchu. Bierzemy pod lupę, jak ja to nazywam, czyli będziemy obserwowali zarówno to jako policjanci umundurowani, jak i policjanci nieumundurowani, czyli po cywilnemu z ukrycia. Chodzi nam o to, żebyśmy zawczasu tego typu zachowania i problemy likwidowali.
A jak stoisz przy przejściu, to musisz wejść na to przejście, żeby się zatrzymał samochód, czy sami się zatrzymują? Jak to wygląda?
Często bywa, że właśnie tak trzeba. Tak.
Trzeba co, wdepnąć na wejście?
Znaczy, no trzeba zdecydowanie ruszyć do przodu, jakoś liczyć, że ktoś się zatrzyma jednak.
Nie może być takiej sytuacji, że piesi, którzy mają zielone światło, są bezpieczni, w miarę bezpieczni, powinni się czuć na przejściu dla pieszych. Na tym przejściu bezpieczni nie są. Mało tego, giną na tych przejściach dla pieszych. Dlatego to jak najszybciej musimy to zmienić.
Kierowcy zatrzymują, gdy się wymusi troszeczkę pierwszeństwo. No ale ogólnie i tak wydaje mi się, że kultura jazdy się poprawia tutaj na drogach. Znaczy ja na przykład w wakacje byłem teraz w Anglii, czy jak większość Polaków niestety, i widziałem, że tam jest naprawdę ogromna kultura. Nawet jeżeli wybiegnie się na drogę kierowcy i musi ostro hamować, to zamiast przekleństw, co tu można nieraz usłyszeć, tam uśmiechają się.
Dlatego poprosiliśmy właśnie Was za pośrednictwem czy radia, czy telewizji, czy prasy, abyście nam pomogli w tego typu prawidłowych wzorcach do zachowania. Z 10, jeżeli jedna osoba przeczyta i coś z tego zrozumie i dostosuje się do Waszych porad czy naszych, będziemy zadowoleni. Jeżeli jedna osoba z 10 przeżyje.